Ej, zaczekaj!
Nie, Dawid, dość, to jest moje.
No daj mi jeszcze pooglądać.
Nie.
Ach, ten Artur, on tylko nie dotykaj, to moje. Dobrze, że zabrałem jego kukurydziane chrupki. O, wezmę tą zabawkę.
Nie rozumiem. Co takiego tam masz?
O, Artur!
I co, Dawid, znowu zjadłeś i się nie podzieliłeś?
No, leżały na twoim stoliku nocnym. Nie chciałeś ich jeść, prawda?
Jak to nie chciałem? To co, może miałem je ukryć, żebyś od razu mi ich nie zjadł?
Po prostu tam leżały. Myślałem, że ich nie chcesz i je zjadłem.